Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w serii Minecraft Survival Prawdziwe Życie. I jeżeli wam się filmik spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki do góry, subskrypcji oraz komentarza. I patrzcie, to jest moje akwarium, no. Ale dzisiaj nagrywam ten film, ponieważ jutro mam lekarza i jutro bym nie miał się, także nastawiam premierę na jutro. Ale co w dzisiejszym odcinku? No w dzisiejszym odcinku czekaj, tylko ściszę muzykę. To jest obowiązkowa po prostu rzecz. Także dzisiaj idziemy do Netheru, znaczy dla was jutro idziemy do Netheru. Pierwszy raz ogólnie, bo widzicie, dostałam osiągnięcie. Także nagrywam dzisiaj dla was drugi film z rzędu, także za to też zostawcie łapeczkę do góry. A jeszcze bardziej, że idziemy do Netheru. Dawno zresztą w Netherze nie byłem, także i mam pomysł, co chcę robić w Netherze. Będziemy jeździć na takich świniach i potrzebujemy wędkę z marchewką. Więc bierzemy wędka. Tylko jak się dawało na marchewkę z... Czekajcie, wędka. Albo czekajcie, napiszę marchew i może... O, dobra, marchewka na patyku, dobra. I niektórzy mogą już się pewnie domyślać, ale co będę robił jutro dla was. Ale patrzcie, jak dawno mi nie było w Netherze, prawda? No, dawno, także zobaczymy też, co się pozmieniało. Ale głównym celem naszego dzisiejszego odcinka... Wow, ale... No, bardzo fajne miejsce, bardzo fajne, no. No, rewelacyjnie mi się ten portal ułożył, no. Rewelacja, rewelacja. Czekajcie, ogólnie sobie ustawię, czekajcie, żebym przypadkowo nie zniszczył, bo bym już nigdy nie wrócił do mojej wioski. Także ustawiam spawn point, no. Portal w rewelacyjnym miejscu nad lawą. O, no i patrzcie, chcę jeść na tych... Nie wiem w ogóle, jak to się nazywa. I odło. Ale patrzcie, jaka na to szansa, że mały będzie jeździł na mamie. Patrzcie, jaka na to mała szansa. Dobra, hop, hop. No i co? Aha, czekajcie, bo chyba jeszcze coś... Kurczę, tylko jak to się nazywa? <laughs> No ej. Czekajcie, bo coś trzeba było im dawać do jedzenia. Tylko co? Czekajcie, widzowie. Bo jeszcze o tym zapomniałem, że trzeba ich nakarmiać. A nie to? Albo... Czekajcie, wypróbujemy. Zobaczymy. O, nie do lawy. Czekajcie, czy... Na to? I co, idzie? Ej, no nie wiem, czym się ich nakarmia. A może co to jest? Owoce refrenusu jakieś. To? To ty jesz? Ej, no słabo. A na survivalu? No słabo. Wow. No nic. Czyli sobie nie pojeździmy. No szkoda. Ale tak wygląda Nether. No i w takim miejscu, no mi się zrespił portal. Jakbym był na survivalu, to już bym pewnie zginął. Jeszcze ogólnie na tej serii ani razu nie zginąłem, także no. Także no, portal w rewelacyjnym miejscu, także gratulacje. Ja może to jakoś obuduję, żebym na survivalu nie spadł, albo coś w tym stylu. No, niestety dzisiaj sobie nie pojeździmy, bo zapomniałam, że trzeba jeszcze czymś karmić. Ale jeśli wy wiecie, o co z tym chodzi, to możecie dać mi na dole w komentarzach. Także, no cóż, portal no naprawdę w rewelacyjnym miejscu. Ale co, ja Netheru nie będę zwiedzał, no bo co tu jest ciekawego, jakieś twierdze i te rzeczy. Nether sobie pozwiedzamy kiedy indziej. No ale <laughs> trzeba wrócić z tego rewelacyjnego miejsca na Nether, na portal do naszego normalnego świata. Tam wam coś tam opowiem, co się zmieniło. Tutaj będzie budowany blok z diamentu, ale kwadratowy. No niestety okrągłych nie umiem. Tu jest szkoła, o. Proszę bardzo, pokój nauczycielski z diamentów. Tutaj mini szatnia, ubikacje. O, no i tutaj salę do nauki. No, także nagrywam ten filmik na jutro, na godzinę 15:30, tam premierę pewnie.
No, tu jest moja galeria ogółem. Jeśli ktoś nie widział, w środku wam nie będę nic pokazał, bo tam nie ma nic jeszcze. Krowa Marysia 2. Tutaj sobie taką farmę zrobiłem, o. Tutaj zwierzątka. No. A tam mamy potężną armię tych pilagerów, czy coś tam jakoś tam. Może kiedyś najazd będzie. No i ogólnie z góry ta wioska tak wygląda. No są tam, tutaj są potężne budowle, nie jakieś takie małe. No, jeszcze tutaj muszę w tej szkole dach dokończyć, ale nie dziś ani jutro, bo wiecie, jutro mam lekarza, to no. No i tutaj jest basen, o, aha, czekajcie, bo ja mam mroźny piechur na butach. A w ogóle pokażę wam, jakiego mam skina, bo wam nie pokazywałam. O, takiego, mi się on podoba. O, taki skin. Skin, skin, skin. Okej. No niestety dzisiaj miał być plan na Nether, no ale nie wypalił coś. Bo nie pamiętam, jak się nakarmia te zwierzątka. Tu jest kościół, rzadko wy go widzicie, bo kościół to nic ciekawego, znaczy ciekawy jest kościół, ale co ja mszy nie będę odprawiał. <laughs> No, także portal i portal mamy w rewelacyjnym miejscu w Netherze, tutaj szkoła, tutaj mój dom, domy villagerów, galeria, basen, stajnia dla koni, nie czy stodoła, nie wiem. No, tutaj są konie, belbem. O, słyszycie właśnie klawiaturę mechaniczną. Bardzo mi się podoba Baltona, bo białe konie bardzo lubię. Także dzisiaj troszeczkę luźny odcinek z Minecrafta, taki nietypowy, bo chciałam iść do Netheru, ale nie mogłem, bo zapomniałem, jak się nazywa te zwierzątka i jak się je nakarmia. Ale spokojnie poczytam w internecie i w następnych filmach będzie już wszystko dobrze. Także no, jeszcze raz pokażę wam mój skin, o, taki ładny. No, tutaj mam akwarium z... Ojej, ojej, czekajcie, bo zapomniałam, że na kreatywnym jestem. O, pyk. No więc ten film będzie dopiero jutro o 15:30, bo podejrzewam, że jutro siły nie będę miał na film. Także nagrywam go dzisiaj z Minecrafta. Także rzadko nagrywam dwa filmy w jednym dniu. No ale no wiecie, czasami trzeba. Czasami trzeba. Jutro też nie idę na elekcję. Także no, fajny filmik mi się zdaje. Tutaj farma, tutaj zwierzątka. No, także idę się kąpać i spać, bo jutro trzeba jechać, także Uhu, no, także to byłoby na tyle. Do zobaczenia się w kolejnym odcinku już w środę. Nie jutro, tylko w środę. Tak, szkoła za mną wygląda, także <laughs> napiszcie, jak wam się te wszystkie budowle No, jak wam się te wszystkie budowle podobają. Już wiecie, myli mi się słowa, bo jest godzina za 15 siódma, także 19, także no ja się idę kąpać, napiszcie, jak wam się to wszystko podoba, Nether i w ogóle. Następnym razem wyjdzie to inaczej z tym Netherem, także no fajny skin. Wszystko opiszcie, jak wam się podoba od 1 do 10, łącznie z kościołem. <laughs> Także hej, do środy z jakiejś innej gry, więc hej, łapka, subskrypcja, komentarz i do środy. Hej! O 15:30 jutro. Hej!